Problemów Patryk Dudek, dla którego to jest drugi półfinał w tym sezonie. Mówiliśmy o tym wcześniej. Najlepsza pozycja Patryka Dudka na tym torze to zaledwie siódma. Możliwości srebrnego medalisty z dwa tysiące siedemnastego roku są zdecydowanie większe. Apetyt na finał na pewno będzie miał też Robert Lambert. Odmienialiśmy przez wszystkie przypadki problemy Dana Bewleya w półfinale, ale podobnie wygląda sytuacja Lamberta, który na siedemnaście awansów do półfinału tylko czterokrotnie meldował się w wielkim finale, przy czym w przeciwieństwie do swojego o rok młodszego rodaka żadnego z tych finałów nie wygrał.
Jeszcze nie ma zwycięstwa rzeczywiście Lambert. Proszę Państwa, Bartosz Zmarzlik do półfinału, jak mówiłem, awansował po raz czterdziesty drugi z rzędu, za chwilę po raz dziewiąty z rzędu może awansować do wielkiego finału. To też jest statystyka absolutnie porażająca. On w czerwonym, w niebieskim Vaculik, w białym Dudek i w żółtym Robert Lambert. Możemy mieć w finale dwóch Polaków, możemy mieć w finale dwóch Brytyjczyków, jeżeli dojedzie tam Robert Lambert. Tu absolutnie wszystko może się wydarzyć. Zmarzlik, Vaculik, Dudek, Lambert. Drugi półfinał Malilla, jedziemy. Vaculik nakrywa Zmarzlika i to bez problemu. Patryk Dudek rozpędza się po duże i przeleci obok Bartosza Zmarzlika. Zmarzlik na razie poza wielkim finałem, ale zabawa dopiero się rozpoczyna. Dudek jedzie szeroko, będzie próbował atakować Vaculika, wyprzedza, ależ prędkość motocyklu Patryka Dudka. Zmarzlik jest trzeci i teraz będzie siadał na błotniku, na kole, na rzęsach i będzie próbował wyrwać Vaculikowi to drugie miejsce. Czwarty jest Lambert, on się nie liczy. Zmarzlik ma jeszcze dwa kółka, żeby dopaść Vaculika. Wspominał Vaculik o tym, że jak goni go Zmarzlik, to jemu przybywa siwych włosów, więc jeżeli dojedzie do mety, to będzie bialutki jak Ove Fundin. Jeszcze jedno okrążenie, szans Zmarzlika na to, żeby wyszarpać ten półfinał. Idzie szeroko, Bartosz blisko, bliziutko, rozpędza swoją maszynę, ale Vaculik chyba szybszy. Jeszcze pół kółka, ostatni łuk, Vaculik czy Zmarzlik, Dudek, Vaculik, Zmarzlik poza wielkim finałem, czyli seria ośmiu z rzędu awansów do finału zakończona.